Siemanko, w drugim odcinku kariery Borussii Dortmund na moim kanale. Na początku pokazuję Wam moją szkółkę juniorów, kogo mamy, kogo nie mamy. Ja wysyłam ogólnie juniorów do Niemiec toż i do Chorwacji. No i widzicie, że mamy dużo utalentowanych Chorwatów, Niemców, też mamy bardzo utalentowanego Włocha. No i dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od meczu wyjazdowego ze Stuttgartem, czwartej kolejce Bundesligi na w stadionie rywali. No i to spotkanie rozpoczęło się nas fatalnie, bo już w czwartej minucie Mecha niepotrzebnie faulował Harita w polu karnym, no i sędzia wskazał na jedenastkę i mieliśmy rzut karny. No nie lepszy początek ogólnie tego spotkania, patrząc na to, jak dobry był poprzedni odcinek. Tutaj rozpoczynam od, pora, od przegrywania w czwartej minucie po golu Undava rzutu karnego. No i niestety, no nie lepszy, nie najlepszy początek. Ogólnie ten mecz się nie układał dla nas najlepiej, bo to Stuttgart atakował. Tu mieli szansę na dwa do zera, Undav zagrał to Milota, a ten na szczęście trafił w słupek. Musieliśmy się w końcu obudzić, bo naprawdę w tym meczu nam nie szło kompletnie. Piłkę otrzymał Julian Brandt. Brandt tutaj zagrał do Beyera, Beyer do Guirassy'ego. Guirassy wykorzystał przestrzeń, wszedł w pole karne, no i strzelił gola. W poprzednim sezonie grał dla Stuttgartu, więc go nie celebrował, ale udało nam się wyrównać stan rywalizacji na jeden do jednego. Undav zagrał do Milota, ale na szczęście Kobel broni. To było takie najgorsze tutaj spotkanie, tej pory spotkanie, bo w poprzednim odcinku tak naprawdę świetnie graliśmy. W tym mieliśmy w ogóle kompletnie problem z tworzeniem sobie sytuacji. To nasi rywale byli lepsi, kontrolowali przegry. No i mogliśmy przegrać w tym meczu. Tak naprawdę nam się mało układało. Tutaj Guirassy miał świetną akcję, by strzelić drugą bramkę. Myślałem, że był już spalony. Na szczęście nie było i niestety też nie trafił Guirassy. Maximilian Beier, bohater pierwszego odcinka, w tym odcinku, no, trafia w słupek, ale w tym odcinku pojawił się nowy bohater, młody siedemnastoletni Greg Kostoulas, którego kupiliśmy z Olympiakosu przed tym sezonem, który stwierdziłem, może być fajnym piłkarzem do rozwoju. No i w tym odcinku naprawdę wybuchł jego talent, no eksplodował jego talent. Nie spodziewałem się, że on będzie aż tak grał. Czy on utrzyma tą formę, się dowiemy, ale gramy sobie z Bochum. No i mecz z Bochum rozpoczyna się o wiele lepiej niż mecz e, ze Stuttgartem, bo już w drugiej minucie Brandt strzela gola na jeden do zera. Szybka akcja, rozpoczynamy od... E, e, no rozpoczęliśmy po prostu mecz, no i strzelamy od razu bramkę, czego chcieć więcej. Kolejna akcja, Kostoulas zagrał do Larssona. Larsson przed polem karnym stwierdził, że uderzy, ale Timo Horn broni to w dobry sposób. Tutaj od początku to my atakowaliśmy Bochum, stwarzaliśmy sobie sytuację, ale Bochum wyprowadziło jedną akcję, tutaj Brosiński, Brosiński przy piłce do, do Bernardo, Bernardo do Hoffmana. No i tutaj nasza obrona nie pokryła i tracimy gola na jeden do jednego. No nie najlepiej. Bochum wyrównuje po takiej naprawdę ładnej akcji, ładna, składna akcja naszych rywali. My tak trochę hmm, zaspaliśmy w tej sytuacji, e, nie mam pojęcia. Chciałem ponowić to, co mi się udało na początku meczu. Malen zagrał do Brandta, Brandt wszedł w pole karne, prawa noga, ale tym razem słupek, no nie udało się po raz drugi.
Ale w tym meczu to my byliśmy drużyną przeważającą. Tutaj świetny pressing Branda, odbiera piłkę, do piłki dopada Kostoulas, no i Kostoulas strzela swoją bramkę. Ja będę mówił do niego Costa, na niego Costa będę mówił. Costa z pierwszą bramką w tym meczu, pierwszą bramką dla Borussii. W drugiej połowie Beier zagrał do Kosty. Costa tutaj świetny dribbling, wchodzi w pole karne. No i zabrakło uderzenia, zabrakło uderzenia. E, mogło być trzy do jednego tutaj Brosiński, ale dobrze broni nasz Kobelek. No i Couto wyprowadza kontrę, piłka do Brandta, Brandt do Maksymiliana Beiera. Beier tutaj do środka, kiwa się, co on tutaj robi, nie ma, ale nadal ma piłkę, podał do Kosty. Costa strzela, no i trzy do jednego, druga bramka Greka w tym spotkaniu. Świetne wykończenie. Może wygryzi Guirassy'ego z pierwszego składu, tutaj Larson do Bischofa, ten do Kosty, no i mamy hat-tricka. Hat-trick siedemnastolatka, czyżby narodziny nowego wielkiego napastnika. Oby, Bochum tutaj Boadu się z nami tak zabawił, że perfidnie. cztery do dwóch, świetna akcja Boadu, naprawdę pięknie to zrobił. No i tylko cztery do dwóch prowadzimy, ale w tym meczu błysnął tylko, świeciła gwiazda tylko jednego piłkarza Kosty, który w tym meczu strzelił cztery bramki. Pierwszy mecz w wyjściowym składzie i od razu cztery, strzela cztery bramki. No coś niesamowitego, co zrobił w tym meczu Costa. Cztery uderzenia, cztery bramki, więc no można powiedzieć, że perfekcyjne spotkanie Greka, no i na pewno zostanie zapamiętany. No sześć, cztery gole w debiucie w pierwszym składzie, rzadko się zdarza. Wygraliśmy też w Lidze Mistrzów jeden do zera z Celticiem. I przechodzimy do meczu kolejnej, szóstej kolejki Bundesligi z Unionem Berlin na wyjeździe po raz kolejny Costa w pierwszym składzie. No i zobaczymy, czy utrzyma Grek tak swoją dobrą formę, czy to był taki jednorazowy wystrzał. Piłka do Brandta. Naprawdę ten mecz rozpoczynamy kapitalnie, bo Costa już w drugiej minucie strzela gola. No, piąta bramka w drugim meczu Kostasa z rzędu. Co za piłkarz. Piłka do Adeyemiego. Ogólnie mecz z Unionem Berlin był bardzo prosty. dwa do zera już w siódmej minucie. Szło nam bardzo łatwo. Tutaj Beier zagrał do Brandta, tem do Kosty. No i Costa strzela kolejną bramkę. Przyjęcie, opanowanie, uderzenia. trzy do zera. Union chciał strzelić gola, ale się nie udało. Taki jeden z groźniejszych strzałów na początku tego meczu. Ale to my w tym meczu byliśmy drużyną lepszą. Tutaj jeszcze Kevin Volland zagrał do Jong Jong Jonga, Jong Jong Jong. Podał do Vollanda, Volland, ale broni Kobel. Bardzo prosty mecz. Tutaj Couto zagrał do Beiera, Beier do Brandta, tem do Kosty. Costa poczekał na Beiera, Beier do Kosty. Costa holuje piłkę, podaje do Beiera, świetne podanie. No i Beier strzela cztery do zera. Cztery bramki, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery minuty, patrząc na aktualną Borussię, to jest niemożliwe.
Przesymulowałem do końca, szkoda tej straconej bramki, ale musieliśmy oczywiście stracić. Kostas. Kolejny świetny mecz. Dwie bramki na jego koncie i gramy ostatni mecz w tym odcinku. No Bayer w tym odcinku zero goli. Ciekawe, czy tak będzie co odcinek. siedem goli Bayera w poprzednim odcinku. Kostas aktualnie ma sześć goli w tym odcinku, więc kto następny? Typujcie śmiało, kto będzie błyszczał w trzecim odcinku. Ja was zapraszam na skrót São Paulo. Tutaj Mecha miał pierwszą akcję, ale ten strzał był taki za prosty, taki byleby oddać. Maksymilian Beier, może w końcu on! Jednak Beier się jeszcze nie przełamał w tym odcinku. Kompletnie Beier trochę zgasł w tym odcinku. No Kostas lepiej się zachowuje moim zdaniem w tym odcinku, jako jakby trochę jest lepszym piłkarzem w tym meczu, odcinku. No i Kostas też nie trafia. No niestety dużo sytuacji, ale na razie mało konkretów, mało, mała skut-, słaba skuteczność, ale Kostas zagrał do Beiera, no i Beier w końcu musiał strzelić. No i Maksymilian Beier strzela swoją ósmą bramkę w tym sezonie. No odblokował się, bo na razie słabo w tym odcinku, ale to jest odcinek imienia Kostaulasa. Tutaj kapitalny dribbling naszego napastnika wchodzi w pole karne. Kolejna bramka, siódma w tym odcinku Kostasa. Kostaulas, Kosta, będę mówił tego Kosta, czasem powiem Kostas, to się nie zdziwcie. Ale ten mecz jest tak pod kontrolą. Tutaj Bischoff kolejną kontrą piłkę do Jana Couto. Jan Couto wiem, że jest szybki. Couto biegnie, biegnie w pole karne, zagra, zagra Malen. I mamy dwa do zera. Świetne wykończenie Holendra, ale Kostas nadal jest na boisku. Costa tutaj bawi się, no jak on się bawi, jakie wykończenie. No ja nie mam pytań, co to jest za piłkarz. Naprawdę objawił się w tym odcinku kolejny talent. Yy, wygląda na to, że trafiłem z tym transferem. Wiadomo, to jest jeden odcinek, w którym tak błyszczy, ale może będzie utrzymał tą wysoką formę. cztery do zera, druga bramka Kostasa. Kosty w tym odcinku Kostasa. Kostaulas, Kosta, Kosta miałem mówić. No niestety São Paulo strzelił gola kontaktowego. Tutaj trochę fatalnie zachowałem się w tej obronie. No i to trochę ta piłka też fartownie podbijała się od moich piłkarzy. No i niestety cztery do jednego. Ale my w tym meczu nie poddajemy się. Mirmicz to jest nasz junior. Właśnie go z akademii wziąłem. Chorwat, może drugi Luka Modric, kto wie, ale strzela gola w debiucie. pięć do jednego. Mamy dużo tych utalentowanych piłkarzy, też chcę im dać szansę. No i Costa, co on tutaj zrobił? Co za akcja tego piłkarza? No on jest niesamowity. Drugi hat-trick w tym odcinku. dziewięć goli w tym odcinku. No naprawdę rośnie nam pan piłkarz. Pan piłkarz Kostoulas. No czego chcieć więcej? Czego chcieć więcej? Nie mam zielonego pojęcia, ale co to jest za piłkarz?
Nie mam pytań. E, no i co? Liga Mistrzów słabiutka, ale dwie kolejki za-, przed nami. Myślę, że trochę więcej po następnym odcinku zobaczymy. W lidze trzy punkty więcej Lipsk, sześć zwycięstw, jeden remis, dwadzieścia pięć goli strzelonych, z czego dziewięć Kostoulas, siedem chyba Maksymilian Beier, jak się nie mylę, e, więc bez nich byłoby ciężko. A wy co? Jeśli wam się podobało, możecie dać łapkę w górę, suba na kanale. No Costa dziewięć goli w tym odcinku. Zobaczymy, jak będzie dalej. To tyle. Typujcie, kto będzie błyszczał w trzecim odcinku. Może Adeyemi, może ktoś inny. Na razie piąteczka.